Kapitalna forma Roberta Lewandowskiego, który zdobywa bramkę w meczu Barcelona kontra Real Sociedad. Dzisiaj na temat tego spotkania, spotkanie, które zakończyło się zwycięstwem Barcelony dwa do jednego. Bramkę na wagę zwycięstwa dał tutaj Robert Lewandowski podczas tego spotkania, chociaż też miał sytuację stuprocentową, którą praktycznie spudłował. Co prawda uderzył bramkę, ale w poprzeczkę, zresztą byłaby to przepiękna bramka, gdyby weszła. No właśnie, dzisiaj na temat tego spotkania, analiza tego spotkania, komentarz po tym meczu, też ocena poszczególnych zawodników. W tym meczu też wystąpił Wojtek Szczęsny. Czy zawalił przy tej bramce, gdzie bramkę zdobył właśnie Alvaro Odriozola? No i też pytanie też jest takie, czy to czasem nie jest wstyd dla Barcelony, że Barcelona ledwo, ledwo wygrywa, gdzie tak naprawdę Real Sociedad to nie jest jakaś wielka potęga, jak się spatrzy na skład personalny, to też po prostu nie są jakieś mega nazwiska, jakiś ciężki przeciwnik. Tym bardziej jest to po prostu zasadne pytanie w kontekście tego, że już wkrótce nas tutaj czeka potencjalny mecz P S G, po prostu, znaczy nie potencjalny, tak, tylko po prostu ym, potencjalne niebezpieczeństwo, zagrożenie, czy po prostu Barcelona sobie poradzi, jeśli chodzi o mecz w ramach Ligi Mistrzów, a więc Barcelona kontra P S G. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat meczu Barcelona kontra Real Sociedad. Fantastyczny po prostu tutaj mecz, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. W dobrej formie, w dobrej dyspozycji tutaj Robert Lewandowski prezentował się. Zdobył też bramkę w pięćdziesiątej dziewiątej minucie, Koundé w czterdziestej trzeciej minucie. Chociaż ja muszę powiedzieć, że ja mam pewne pretensje w stosunku do Koundé. Moim zdaniem on po prostu zdobył bramkę, ale też zawalił dwie takie trzy sytuacje bardzo niebezpieczne, po których po prostu Real Sociedad mógł zdobyć bramkę. Tak, jeśli chodzi o tą bramkę, którą właśnie tutaj Real Sociedad zdobył, no to tutaj Wojtek Szczęsny był bez szans, nie ma co się oszukiwać. Też było tutaj pudło, można powiedzieć, sezonu Roberta Lewandowskiego, który do pustaka nie trafił. No Robert, jak mogłeś to zrobić, jak mogłeś to spartolić? Praktycznie setka wymarzona, a jednak Robert Lewandowski nie zamienił tego na gola. No ale dobra, okej, zdarzają się. To jest ciekawa sytuacja, bo jak się popatrzy praktycznie, jak on nie trafił tutaj, jeśli chodzi o ten strzał na bramkę, to jest to ciekawa sytuacja, bo tutaj też piłka uderzyła po prostu pod tą poprzeczką, tak jak wcześniej zdobył bramkę, tak nie w tym meczu, ale wcześniejszym, z główki, tak, gdzie po prostu też ta bramka weszła po prostu pod, pod poprzeczkę, tak. Pytanie, czy to jest taki sposób Roberta Lewandowskiego, czy to jest kwestia przypadkowa, żeby teraz właśnie zagrywać tak bardzo wysoko pod, pod poprzeczkę piłkę, jakby wykorzystuje tu Robert Lewandowski fakt, tak, że dany bramkarz nie ma takiego zasięgu, jeśli chodzi o rozstaw ramion, ręce i że jest po prostu łatwiej tutaj zdobyć gola, tak? No więc, ale też po prostu w tym meczu zagry, zagrał Lamine Yamal, który wróci po prostu po miesięcznej kontuzji.
Tam jest też niepokojąca sytuacja, jeśli chodzi o Lamina Yamala, bo on ma tam tą kontuzję jakąś kaletko pachwinową, jakoś tak to się nazywa. I to jest po prostu piekielna sprawa, tak naprawdę bardzo dokuczliwa, bolesna, tak, te, te, te kontuzje. Nie mówię, że on przekreśli karierę, tak, ale może on sporo po prostu pauzować, może grać, a potem po prostu może znowu mieć przerwy. Chociażby Verratti miał po prostu takie problemy właśnie z tą kontuzją. Zobaczmy sobie na statystyki, tak, no one są po prostu przygniatające, jeśli chodzi o Barcelonę, zdecydowanie tutaj Barcelona jest lepsza, dwadzieścia dwa strzały do siedmiu, jeśli chodzi o Real Sociedad, strzały na bramkę dwanaście do dwóch, posiadanie piłki siedemdziesiąt pięć procent, natomiast Real Sociedad po prostu tutaj ma jedynie dwadzieścia pięć procent posiadania piłki. Kolejna sprawa, podania siedemset czterdzieści pięć do dwustu pięćdziesięciu, trzy razy więcej, no to podobnie jak posiadanie piłki, tak, trzykrotnie większe. Celność podań dziewięćdziesiąt jeden procent do siedemdziesięciu siedmiu procent, faule sześć do dwunastu, żółte kartki jeden do dwóch, czerwone kartki zero do zera, spalone trzy do pięciu. No już widzimy, że tak po prostu Barcelona mocno nie łapie przeciwników na spalone. Przeciwnicy coraz bardziej nauczyli się po prostu, żeby omijać te kwestie, te, te spalone, tak. Rzuty rożne dwanaście do jednego, dwanaście do jednego i tabela wygląda w ten sposób. Po tym meczu po prostu Barcelona zajmuje pierwsze miejsce, jeśli chodzi o tabelę La Ligi, drugie miejsce Real Madryt, no ale warto tak naprawdę wiedzieć, z kim po prostu przyszło tutaj grać Barcelonie, a więc Real Sociedad, który zajmuje po prostu odległą lokatę siedemnastą, tak, przed po prostu strefą tutaj spadkową. E, tak więc ta wygląda sytuacja. Natomiast moim zdaniem, no, yy, przewaga była piłkarska, statystyki tak, ale zabrakło tutaj skuteczności po stronie Barcelony. No nie jest to przekonujące po prostu zwycięstwo w kontekście P S G, które tak naprawdę będzie po prostu naprawdę mocnym, wymagającym przeciwnikiem, tak? I tutaj to może niepokoić. Tak, po prostu może to niepokoić, żeby czasem po prostu Barcelona dostała sromotne lanie piłkarskie w meczu z P S G. Dobra, zobaczmy sobie tutaj, jeśli chodzi o y, Barcelonę, składy, Szczęsny. No, Szczęsny nie miał za dużo po prostu pracy. Oczywiście tutaj po prostu ten gol padł, ale mm, nie można go tutaj winić praktycznie za, za ten gol. E, Potem mamy Frenkie de Jong, bardzo dobry występ po prostu Frankiego de Jonga. Bardghji starał się, szarpał. Ciężko tak naprawdę jest mi ocenić po prostu tego zawodnika, tak, no bo też ma po prostu pewną taryfę ulgową, tak, dopiero co po prostu przyszedł do tej Barcelony, jest młodym zawodnikiem, też spory przeskok. Oceniłbym go na dobry taki występ, tak, w skali od jednego do sześciu to tak cztery minus, tak, taki dobry po prostu, natomiast no bez rewelacji, bez fajerwerków. Potem mamy tak, Christensen po prostu też dobry występ, tak, to czego, czego oczekiwaliśmy od niego, i Rashford. Ja mam po prostu duży dylemat po prostu jeśli chodzi o Rashforda, tak, bo Rashford tak naprawdę przeplata, fan, przeplata fantastyczne po prostu rajty w pole karne, a dogrywanie piłki, asysty z tak naprawdę błędnymi i głupimi decyzjami. No i teraz tak naprawdę jak ocenić tego zawodnika, tak?
Ja bym wolał, żeby on grał średnio i miał przebłyski po prostu jakichś fantastycznych zagrań, niż przeplatanie praktycznie tutaj tak dobrych, dobrych rajdów w pole karne, dograń, asyst czy strzałów na bramkę z po prostu fatalnymi decyzjami, fatalnymi wyborami. No nie rozumiem jakby tej huśtawki takiej po prostu tutaj, tak, yy, bo nawet byłbym w stanie zrozumieć, że na przykład jeden występ yy, Rashforda był ok, a następny po prostu występ był gorszy, tak. Nie wiem, z czego to wynika, to może to wynika po prostu z kwestii zmęczenia, po prostu, że już potem podejmuje gorsze decyzje, tak, że zmęczony po prostu, tak, to też ma wpływ, jeśli chodzi o mentalnie, czy podczas gry w piłkę, tak, czy kwestia skupienia, że po prostu to go tak mocno po prostu zżera, spala po prostu tak, że wystarczy chwila nieuwagi, on podejmuje złe decyzje. Nie, nie wiem, no ciężko jest mi po prostu powiedzieć. Natomiast no tak to właśnie tutaj wygląda, tak, jeśli chodzi o Rashforda, jeśli chodzi po prostu o jego tutaj grę, o to, jak się po prostu on prezentuje. E, Wszedł też Dro Fernandez, a więc tak naprawdę no, zawodnik, który tutaj debiutuje, jeśli chodzi o Barcelonę. No też ciężko powiedzieć, bo on debiutuje po prostu, tak, co mam klaskać mu, rozpływać się. Natomiast ja bym tu podziwiał jednak mimo wszystko Hansiego Flicka, bo Barcelona wygrywa, ale nie była to taka przekonująca po prostu wysoka wygrana, nie wiem, cztery do jednego, trzy do jednego, a mimo wszystko po prostu Hansi Flick nie obawia się, żeby po prostu wprowadzić tu Dro Fernandeza, tak? Więc tak to by właśnie wyglądało. Tak wyglądała ta sytuacja. Zobaczmy sobie też na zmiany. Po prostu Barcelona wchodzi Ferran Torres, Lamine Yamal, wchodzi Marc Casado, Dani Olmo, Eric Garcia. W tym meczu po prostu Robert Lewandowski występował od pierwszej minuty. Wcześniej dostawał te minutówki, tak? No ale widzimy po prostu, że Robert Lewandowski jest skuteczny, co mecz praktycznie zdobywa bramkę. No i tutaj dał po prostu Barcelonie upragnione zwycięstwo. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.